Tak się składa, że przyszedł człowiek, który jest zawsze skupiony na robocie i przykłada się do swojej pracy bardzo i zawsze jest
Tak, to prawda.
O, dziękuję pięknie.
świetnie ubrany. Oli Kubiak, cześć Oli.
Cześć Oli, dzień dobry.
Cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry Państwu.
A ty też nam coś powiesz o castingach, prawda?
Co tam panie w showbiznesie?
Powiem wam o castingach, jeżeli byście chcieli wystąpić, na przykład w nowej produkcji Lalki, to teraz w piątek trzydziestego maja odbywają się castingi, a więc można gdzieś tam w tle się pojawić, wiecie, jakieś kultowe stroje może się pojawią na pewno, bo to są mhm. zawsze super stylizacje. Ale oprócz castingów, no bo ja wiem też, w czym ja bym chciał statystować.
Czym?
No w czym?
W nowej produkcji Harry'ego Pottera.
Dlaczego tylko statystować, a nie od razu jakąś główną rolę zagrać? Co ty jesteś taki skromny?
Mów, no rzeczywiście, dobra. Chciałbym, Harry'ego Pottera już co prawda nie zagram, jestem trochę za stary, ale już wiemy, kto zagra trzy główne postacie w serialu, który zacznie, no teraz w czerwcu zaczną się nagrywania.
A, bo będzie serial.
Będzie serial, tak.
A to są ci, no, to są ci nowi?
To są, mamy nowego Harry'ego, Rona i Hermionę.
Znaczy, proszę państwa, jakbyśmy mogli jeszcze raz zobaczyć zdjęcie tej trójki, jest taka szansa. Proszę państwa, oto przyszli milionerzy, właściwie <laughs> multimilionerzy, bo tak się kończy udział tak.
Tak. Na naszych, tak, na naszych oczach rosną nowe gwiazdy, no które prawdopodobnie będą tak samo kultowe jak ci oryginalni tak naprawdę.
w tego typu produkcjach. Którzy już są teraz, za przeproszeniem, starymi dziadami. <laughs>
Właśnie to jest takie, słuchajcie, trochę smutne, no bo ja pamiętam, jak wychodził ten pierwszy Harry Potter, to ja wtedy byłem dzieciaczkiem, no a tutaj proszę już wychodzi dla następnej generacji.
To prawda.
E, są to aktorzy, no tutaj Dominic McLaughlin, który gra Harry'ego, Ron Alastair Stout i Arabella Stanton, która gra Hermionę. Ona też grała Matyldę w mm, musicalu.
Ma... Ma.
I okazuje się, że to jest w ogóle dziecko, które od piątego roku życia występowało na scenach, grało na wielu instrumentach. Jak taka Hermiona po prostu z książki, przykładna po prostu uczennica.
Mam, Oli, dla ciebie świetny temat do następnego show biznesu, spotkania show biznesowego, ale to musi być z nami.
Mamy Hermionę. Okej.
Umowa stoi, czyli prześledźmy y, smutne historie młodocianych gwiazd y, hollywoodzkich.
O, to jest bardzo dobry temat. Eee, o to, bo często coś, co się zaczyna w dzieciństwie, no później niestety się gorzej.
Dobry, nie? Dlatego, bo od razu pomyślałem o tej dziewczynce, że jak ona tak wcześnie zaczyna, fajnie, ale ilość różnych zagrożeń, które na nią czyha, zanim ona dojdzie do tego wieku, nie wiem, dwudziestu lat, kiedy będzie świadoma, to jest tor przeszkód.
Może być różnie. Dokładnie. Ale y, mamy też dzisiaj temat dojrzalszego aktora, który jednak, no w, później trochę zaczął swoją karierę, ale jednak jest kultowym naszym polskim aktorem, czyli Jakub Gierszał.
Tak.
W wywiadzie otworzył się na temat tego, jak się przygotowywuje do roli, no, Psychopaty.
Przepraszam, ale to też jest trochę znak upływu czasu, bo ja pamiętam Kubę Gierszała w genialnym filmie Wszystko, co kocham, kiedy był, no przepraszam, niewiele starszy tak naprawdę od tych aktorów, których tu widzieliśmy, mógł mieć, nie wiem, z osiemnaście dwadzieścia lat.
Wszystko, co kocham, dokładnie jego pierwsza rola.
I wtedy był taki, był jeszcze bardziej młody niż tutaj na tym zdjęciu.
Tak. Bardziej młody niż tutaj. Specjalnie też dobrałem zdjęcia tak, że on jest rzeczywiście jedną z tych osób, no to jest genialna cecha aktora, że za każdym razem wygląda trochę inaczej. Tutaj okulary, tutaj dłuższe włosy, tutaj broda i za każdym razem mamy nowy wizerunek.
Ale op- e, opowiedział właśnie, jak się przygotowywuje do grania roli psychopaty, no bo on też w Chyłce grał postać Langera, mm, który no, jest takim czarnym charakterem. On powiedział, że już jako dziecko bardziej w historii Batmana na przykład interesowała go postać Jokera. Dlaczego ten Joker taki jest? Co nim motywuje? I mówi, że dla aktora granie takiej postaci, która jest zła, wiecie, tak z tym kodeksem moralnym trochę sobie igra, no to jest bardzo otwierające, no bo jednak w życiu codziennym jesteś kim innym, a tu nagle wchodzisz i możesz być nieprzyjemny i groźny, więc
No tak. Trzymamy za Kubę kciuki, bo to jest jeden z, moim osobistym zdaniem, jeden z najlepszych aktorów tego pokolenia. Do tego bardzo skromny i nieczęsto widuje się go na tak zwanych show biznesowych wydarzeniach. To jest człowiek oddany swojemu zawodowi. Bardzo, bardzo trzymam za niego kciuki.
bardzo.
No i przystojny też jest.
Dokładnie, ale y, idąc właśnie tak nieprzyjemnymi postaciami.
No właśnie ocierasz się cały czas. Maciek, my musimy przemeblowanie.
Właśnie, przepraszam, bo tu mamy pewien konflikt.
Weź ty się...
Za blisko jesteś.
Przemeblowanie, dawaj.
Dobra.
Nie mogę...
Bo to przy show biznesie trzeba wygodnie siedzieć, wiecie.
I źle, źle wyglądam w kamerze wtedy.
<laughs> Tyle tych historii. E, Mówiliśmy sobie teraz o nieprzyjemnych postaciach, no i było parę nieprzyjemnych postaci, które pojawiały się na koncertach Roxy Węgiel.
Tak.
O.
Ona e, w wywiadzie powiedziała, dlaczego teraz mm, chodzi wszędzie z ochroniarzem, ponieważ otrzymywała wcześniej groźby pod swoim adresem, która musiała zgłaszać służbom, e, służbom, a też na jej koncertach pojawiały się osoby, które nie do końca były fanami muzyki, ale bardziej jej jako osoby.
Mieliśmy taki temat w sobotę.
Stalkingu, tak.
Stalkingu, dokładnie. Ja też wcześniej wspominałem e, a propos pana, który wbił się w bramę Jennifer Aniston. Tutaj też było, e, potem rozmawialiśmy sobie trochę o...
No tak, głośna sprawa. To trudno mówić w ogóle o tym, że ta osoba jest fanem, no to, to bardziej psychofanem.
Dokładnie. Nigdy nie wiadomo, co w głowie tej osoby siedzi i to też zaznaczyła Roxy, że ona tak naprawdę nigdy nie wie, co tej osobie może przyjść do głowy, dlatego wszędzie no, porusza się z ochroniarzem i no, nic dziwnego, skoro wcześniej miała nieprzyjemności.
Tak.
Ale też przy okazji opowiedziała trochę o swoich planach na wakacje, żeby tak zakończyć miłym akcentem jej temat. Ona wybiera się na e, Światowe Dni Młodzieży do Rzymu z Kevinem. Mówi, że będzie się skupiała, że to nie będą po prostu wakacje, tylko dla niej to będzie czas refleksji i modlitwy. I ona też na tych Dniach Młodzieży będzie występować, więc e, ostatnio ma bardzo dużo tych koncertów w swoim życiu. No i w wakacje też będzie taki koncert, ale bardziej refleksyjny.
Mnie w ogóle fascynuje jedna kwestia związana z Roxy Węgiel. To też jest przykład młodocianej gwiazdy, która akurat tu się wszystko dobrze poukładało.
Mhm.
Ale nie wiem, czy pamiętacie, byli, mieliśmy dwie takie gwiazdy.
Tak, Viki Gabor.
Viki Gabor i e, wcześniej właśnie, rok wcześniej Roxy Węgiel. I pamiętam taki moment, kiedy Viki bardzo wystrzeliła, a Roxy gdzieś zniknęła na chwilę, nie? Był taki moment, że gdzieś troszeczkę zeszła nam z radaru, ale ma od kilku lat piękny powrót. Ta kariera się...
No wiesz, też efekt nowości, nie? Viki się pojawiła po Roxy, ale finalnie świetnie obie sobie radzą w branży
Oczywiście.
Obie sobie świetnie
Tak, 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 tak.
muzycznej.
radzą w branży muzycznej, dokładnie.
No, no, jest tam spora różnica wieku, wbrew pozorom, na tym etapie spora.
<laughs> No bo jednak Wiki wciąż jest jeszcze dzieckiem, przynajmniej z takiego formalnego punktu widzenia.
Tak, jest bardzo młoda, to jest nastolatka, dokładnie. E, ale świetnie sobie radzą na tej naszej scenie.
Tak, tak. A to jest fajne, że, że, że akurat te kariery się nieźle rozwijają, żeby nie powiedzieć bardzo
Cały czas.
Teraz masz dla nas ślub.
dobrze.
Ślub. No, słyszycie bicie tych kościelnych dzwonów?
No to ja czekam. Marsz Mendelssohna, tak.
Tak jest. U Marty Wierzbickiej te dzwony zadzwoniły.
Mhm.
Marta jest jedną z tych aktorek, które swoje życie prywatne trzymają bardzo dla siebie. No, ona po prostu grubą linią odkreśla to swoje życie prywatne i to zawodowe. Ale na Instagramie pochwaliła się zdjęciami z ceremonii e, ślubu. E, nie pokazuje twarzy męża, no bo właśnie chce utrzymać niechcący, tak, dokładnie, tak akurat
Oj, tam nie pokazuję, akurat tak się ułożyło, że ten wianuszek przypadkowo w twarzy akurat.
Ale pięknie wygląda.
trzymała. Pięknie wyglądała, ceremonia też była po prostu taka ich, bardzo intymna.
Pięknie.
No i chciałem życzyć Marcie wszystkiego najlepszego na
My też się
Wszyscy chcemy.
nowej drodze życia.
do tych życzeń przykładamy. Wszystkiego pięknego, niech wam miłości nigdy nie braknie.
Dokładnie. I też na sam koniec dla wszystkich fanów Billy'ego Joela, każdy pewnie kojarzy piosenkę.
Wiecie, że to jest jeden z najlepiej sprzedających się artystów muzycznych w historii?
Uptown Girl. Naprawdę? Nie, nie wiedziałam.
Tak, i chyba największą liczbę sprzedanych płyt, no on tam z Michaelem Jacksonem. I to w ogóle w szoku, bo w Polsce on jest bardzo znany, ale nie jest aż taką gwiazdą jak na świecie.
Nie jest aż taką gwiazdą, dokładnie, ale jednak no też pokazuje, że w Polsce jest bardzo szeroko znany i każdy kojarzy na pewno tę piosenkę, no to jest po prostu kultowa piosenka.
No to Uptown Girl.
Ale no niestety tutaj mamy smutne wieści,
Ojoj.
Ojej.
ponieważ on e, odwołał wszystkie swoje koncerty, ponieważ ma siedemdziesiąt sześć lat, cały czas był bardzo aktywny zawodowo, ale niestety e, ma zespół Hakima. To jest e, zespół, który ogranicza jego sensoryczne wszystkie możliwości, czyli pogarsza mu się wzrok, pogarsza mu się, no nie może się po prostu ruszać.
Tak.
Też w lutym był taki przykry przypadek, kiedy upadł na scenie i wtedy już wszyscy wiedzieli, że coś może być nie tak.
Tak.
E, wspiera go bardzo jego córka. Mówi, że jest bardzo dzielnym ojcem, który chce jak najszybciej wrócić na scenę, ale teraz się skupia właśnie na tym, żeby wrócić najpierw do zdrowia i ma nadzieję, że też pojawi się jeszcze raz na scenie, no bo jednak na całym świecie ma po prostu no, milionowe grono fanów.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.